Witaj drogi YouTubie, po tej stronie kabla Szaden, a to właśnie pierwszy odcinek, pierwszy filmik na moim kanale. Postanowiłem, że będzie to moja pierwsza, taka dosyć ciekawa seria. Będę tu pokazywał, jak budować różne ciekawe rzeczy. W tym odcinku, pierwszym odcinku pokazuję, jak budować most wodny. Most wodny jest prosty w budowie i całkiem ciekawy i interesujący. Most wodny wykorzystuje pewien błąd, który właściwie tworzy się dzięki blokowi lodu. Blok lodu zamienia się pod wpływem światła zamienia się w blok wody, jeżeli nie zmienimy jego środowiska. Czyli jeżeli nie zniszczymy lub nie postawimy obok niego klocka, po tym jak zamieni się w blok wody. Podczas gdy jest blokiem lodu, możemy stawiać obok niego co chcemy. Ale póki jest blokiem, ale tylko dopiero wtedy, gdy jest blokiem lodu. Możemy wykorzystać, potrzebne nam są właściwie dwie rzeczy i trzecia taka do połowy obowiązkowa. Pierwsza to jest jakiś budulec, może to być ziemia. Z ziemi tworzymy jakby taką foremkę. Ziemia jest najłatwiej dostępna, więc jest najlepszym materiałem na foremkę. Tworzymy oto taką prostą linię, a potem robimy z niej jakby taki płot. Położony płot. Następnie przerabiamy, można powiedzieć, to na taką leżącą drabinę. Potem robimy dziury w miejscach, w których się spotykają klocki. Następnie wkładamy do środka lód. Mała porada. Najlepiej wkładać lód szybko i najlepiej robić to nocą, jeżeli robicie to na trybie survival albo macie bardzo długie drogi, gdyż jest to jednak najlepszy pomysł na to wszystko, ponieważ no najmniej wam się jeżeli wam się roztopi w trakcie budowy, no to kiepsko, bo musicie zaczynać, można powiedzieć, od początku z danym segmentem, gdyż lód, jak już mówiłem, po zamienieniu się już w blok wody, blok wody nie może zostać już nie może zmienić się obok niego środowisko. Potem niszczymy foremkę oczywiście I teraz, no widzicie, to jest krótki odcinek tego mostu, więc spokojnie nie jest ten. Tutaj się nic nie stało, na szczęście. Potem pod tym możemy włożyć świetliki, aby było szybciej. Nie są obowiązkowe, możemy również słońce wykorzystać do tego, aby po prostu lód się roztopił, ale najlepiej wykorzystać po prostu jakieś bloki, które świecą. Lampy na przykład, aktywowane lampy oczywiście, albo różnego rodzaju inne bloki jak glowstone. Najwięcej światła dają mianowicie właśnie świecące dynie. Powinno ogólnie cały schemat od boku powinien wyglądać w ten sposób. Na górze lód, jakaś ziemia, no ogólnie tam na dole jest, nie wiem, ziemia czy coś, na której właśnie kładziecie świetliki. No i świetliki, jeżeli są glowstone lub lampami, mogą oczywiście nie mieć pod sobą tego, ale to jest takiego małego, prostego mostu. Możecie w ten sposób zrobić różne ciekawe mosty. Oczywiście te mosty jakby będą, można powiedzieć, w pewien sposób właśnie takie, można powiedzieć, trochę niezniszczalne. Za chwilę zademonstruję. Ważną jeszcze rzeczą jest to, żeby nie budować ogólnie mostów. O, już się szybko robi. Żeby nie budować mostów w biomach zimowych, gdyż po prostu tam nasza woda, gdy już po prostu tam nie będzie miało to sensu, gdyż lód albo się po prostu nie roztopi, jeżeli nie postawimy świetlików, a ja postawię świetliki i potem będziemy chcieli je zabrać, to zamieni się po prostu w wodę i zamieni się po prostu w lód, ponieważ no, stwardnieje po prostu, więc musielibyśmy wtedy ciągle trzymać tam świetliki, a i tak mogłoby to na noc mogłoby zamarznąć czy coś, więc i tak bardziej polecam wersję, żeby jednak nic nie żeby jednak zostawić w ten sposób, że miałby w ten sposób działać, że w biomach, które po prostu się nie zmieniają i w których środowisko jest ciepłe w ten sposób. Dobrze, to ogólnie teraz zaprezentujemy, dlaczego te mosty są niezniszczalne. Ponieważ nie działa na nie TNT. Działa jedynie na punkty, do których jakby dochodzi ten most. No ale to jest normalne, bo to w końcu bloki zwykłe tam są. No, jak widzicie, musimy, jak widzicie tutaj za chwilę podstawimy TNT, żeby było blisko i można było zaprezentować łatwo. I no, i teraz wybuchnie. Bum. Jak widzicie, nasz most nie jest naruszony w ogóle, w żadnym stopniu. Nadal możemy na nim pływać. Jest bezpieczny. Więc jest naprawdę opłacalną rzeczą, jeżeli mianowicie szukacie jakiejś praktycznej rzeczy. Jeżeli mianowicie chcecie mieć, żeby ten most koniecznie był <laughs> jakimś mostem do zamku i zamek jest często atakowany, to się po prostu nie opłaca robić takiego mostu, gdyż po prostu tak to często musicie ten most zawalić czy coś, żeby ktoś się nie dostał, a w tym przypadku jest to niemożliwe. Tutaj za chwilę zaprezentuję, musi się oczywiście nasz blok lodu oświetlić.
Zaprezentuję pewną rzecz, której nie wolno robić, czyli mianowicie o zmianie środowiska wokół naszego bloku wody. Możemy już tutaj przygotować sobie naszą łódkę. Proszę bardzo, łódka będzie się nam unosić. Łódka będzie jakby pływać po tym, tylko trzeba uważać, żeby nie spaść. Jak widzicie, most już jest prawie gotowy. Został tylko jeden blok lodu i wychodzi na to, że po prostu pochodnie są gorsze od bloków dyni. Latarni z dyni. Latarnie z dyń dają najwięcej światła. Oczywiście najwięcej światła, patrząc tak ogólnego punktu, to daje nam słońce. Ale i tak ono dosyć powoli roztapia niestety. Można to, można powiedzieć, przyszybszyć, oświetlając. O, nie wolno mianowicie teraz zmieniać środowiska. Wracając do tego. Gdyż pociąga to reakcję łańcuchową, która niszczy właściwie nam cały nasz most. Gdyż jakby pierwszy blok wody zamienia się w normalną wodę, na normalne źródełko, które dotyka kolejnych, kolejnych, a potem i w ten sposób ciągnie się cały ten. Tak samo tutaj. Dobrze, nasz blok lodu już się roztopił, jak widzicie. Już teraz zniszczymy nasze dynie, które miały oświetlać. No i teraz możemy przejechać się naszym mostem. Nasz most jest już w 100% gotowy, a więc ogólnie to w ten sposób się prezentuje. I voilà, most gotowy. To dzięki za obejrzenie filmu. Cześć, pa i nara.